Na paczuszki przyszły. Dzień dobry.
진더베.
Hm. Tutaj jest na, na pewno kimchi.
그래?
Hmm.
왜? 왜? 엄마 배가 도와줘서. 아, 왜 아래만 있는 거야? 아, 진짜. 헐.
To jest moje odkrycie tego miesiąca.
아, 오로, 오로.
Ki... Po, Boże. Kamjapang.
아, 아, 아,
Wczoraj... A, wczoraj jak byłam a, po kawę, to była właścicielka y, kawiarni i, poczę i poczęstowała mnie właśnie takim chlebem a, z ziemniaków.
아, 차가워. 아, 아, 차가워. 우와, 맛있겠다.
Farsz, farsz, nadzienie w środku jest ziemniaczane i powiem wam, że wydaje się mm, dziwne, ale jest bardzo smaczne, <laughs> więc polecam.
아, 여기 또 있다. 여기도 정말 폴란드
Jak będziecie w Korei, polecam spróbować a potato bread.
김치 들어있는 거 아니야?
A tu jest kimchi.
아우, 너무 무거워. 아!
Tada! Kimchi.
김치가 언제 커? 아!
To jest dziesięć kilo kimchi, dziecko.
김치 때문에 이거 너무 무거웠나?
I to jest kimchi, które Jasmine może jeść, bo nie jest aż takie ostre.
엄마, 그...
Hej kochani, witam was w kolejnym vlogu na moim kanale. Mamy dzisiaj ostatni dzień miesiąca, ostatni dzień grudnia i ostatni dzień roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ja właśnie idę odprowadzić Jasmine do przedszkola. Ginu też jest oczywiście z nami. A i dzisiaj po prostu pokażę wam, jak sobie spędzamy ten dzień. A możliwe, że mój mąż też dzisiaj przyjedzie dość wcześniej, więc pójdziemy jeszcze na kolację taką noworoczną. A no i będę dzisiaj też piekła z tej okazji. Mam nadzieję, że mi się uda. E, wuzetkę będę chciała zrobić. Także a ja odprowadzam Jasmine. Idę po kawę. O, i wracamy do domu, bo trzeba... O, o.
엄마 또 봐봐.
아!
O, nie ma nauczycielki. No, bo trzeba kimchi jeszcze wyłożyć, także
아!
zaczynamy tego vloga. O, o, oto Jasmine. Gdzie jest pani nauczycielka?
엄마가 지금 가야
Żeby nie było tak, że jednak dzisiaj y, przedszkole zamknięte i nas nie powiadomiono o tym.
누나 우리 집 가야 되는데.
Hmm. Jednak nauczycielka przyszła, troszkę się spóźniła, ale na szczęście już Jasmine w przedszkolu. Ja idę po kawę. A miałam iść na lekki, malutki spacerek z Jinu, ale jest troszkę e, zimno. A Jinu nie byłoby zimno, bo on jest w tym swoim śpiworku, ale nie chcę, żeby nas rozłożyło. Może przed pójściem przyprowadzić Jasmine z przedszkola. A wyjdę wcześniej i sobie na mały spacerek z Jinu pójdziemy. I co? Tak jak powiedziałam, idę po kawę i będziemy robić wuzetkę. W ogóle to mam nadzieję, że teraz jakość filmów jest lepsza. Z tego względu, że jak oglądaliście nasz vlog z naszej Wigilii, to od Mikołaja dostałam nową kamerę, więc na razie mogą być jakieś uh, nie, nieprawidłowości, ale wiecie, dopiero co uczę się obsługiwać tą kamerkę, ale mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza i że teraz jakość obrazu będzie zdecydowanie lepsza. Um, no i co? Ja już dochodzę pod Compose Coffee, kupujemy kawkę i idziemy do domu.
네, 많이 기다리셨어요.
감사합니다. 아니, 괜찮아요. Ja już jestem w domu, <clears throat> ale nie, pokazywa, nie pokazałam wam jednej rzeczy. Wczoraj mąż z pracy przyniósł mm, prezent noworoczny e, z firmy.
W takim oto pudełku. Była jeszcze zawiązana w taką wstążeczkę. Fajnie to wyglądało. Pewnie wstawię Wam tutaj zdjęcie, a jak nie, to widzieliście na Instagramie, bo już pokazywałam. A w środku a w środku ciasteczka takie a, typowo koreańskie. Wczoraj jedno takie ciasteczko zjadłam i powiem Wam, że było dobre. I do tego była taka herbatka Sanhua-cha. Mm, też ją wczoraj próbowałam i jest niedobra. Mm, to jest jedna z takich tradycyjnych, medycznych herbat w Korei, więc nic dziwnego, że jest niedobra, ale ma w sobie jakieś tam zioła, suszony korzeń piwonii leśnej i lukrecję i tam mm, jeszcze inne rzeczy. I właśnie możliwe, że przez tą lukrecję, a wybaczcie mi za katar, ale prawdopodobnie to właśnie przez lukrecję mm, to mi nie wchodzi, bo ja nienawidzę lukrecji. Powiedzcie mi, do której grupy wy należycie. Czy do grupy, która wielbi lukrecję, czy do grupy, która nienawidzi lukrecji. Ja należę do tej drugiej grupy. A dobra, ja idę wypić kawkę, coś jeszcze sobie na telewizorze pooglądam na YouTubie. Póki Dinu jeszcze w wózku śpi, bo go nie przekładam, żeby sobie troszkę pospał, a później będziemy brać się za robotę.
Cool. Yeah, some of those will be nice. Yeah.
Jak widzieliście, ja już kimchi rozpakowałam, no ale teraz muszę a, zrobić miejsce w lodówce. Ogólnie lodówkę posprzątać, bo jest tutaj mały bałaganik, więc ja się zabieram za ogarnięcie lodówki. Eee, mam nadzieję, że szybko mi to pójdzie i zrobię miejsce na dwa boksy kimchi, dwa pudła kimchi, żeby się tutaj zmieściły, bo zamówiliśmy dziesięć kilo kimchi i na dwa takie pięcio i pół litrowe pudła potrzebujemy miejsca.
Zgłosiłam ciało również przy diabełu.
Negatywnych impostorów.
Dzień dobry, kto tu się obudził?
Nuggets, no aż się prosi, kur...
Mhm.
Co nie? Aż się prosi, żeby ten zabił.
Dino? Co tam jest?
Ach.
Co tam jest?
Aha.
Mhm.
Mhm. Tak, Blaki?
No Blaki słuchamy. Dobra, mogę wam powiedzieć, że Nexa to to nie był.
Obudziłem się?
Nie?
Mhm.
Nie, biegłem z nim.
Co nie? Żeby nie było, fajnie.
Jak Kasia nie wiesz? Mówię ci przecież, że Blaki zabił, no.
Cześć, Dino.
Nie, no nie zabiłem.
Lucifer, ja cię w ogóle nie słucham jakby, nie? Twój głos już ignoruję całkiem.
No chodź tu.
Dobra, idziemy, idziemy dalej. Wiemy...
Co powiesz, Dino?
Blaki, Graf, Katon.
Co?
Blaki, Graf, Katon. To będzie fajna, ale nie zdąży, nie, timing mi się nie zdąży. Katon, Blaki idą tam. Nie zdąży mi się termin, w sensie nie, pułapka mi się nie załaduje, wiecie? Guzik. Guzik, fajnie, że jesteś. O, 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 zdążę, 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 czekaj. No dobra, czekamy, jak się coś wydarzy. Katon wyszedł dziwnych wentów.
Kto tutaj się podciąga?
O, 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 zobaczmy.
Kto tu chce stanąć na, nu na nogi?
To tak, yy, nie.
Na nogi?
Nie fejkuję.
Dino?
Dobra. Graf i Blaki. To tak, yy, ogólnie
Mąż przyszedł właśnie. W sumie kilka, dwie godziny temu, trzy godziny temu a, przyszedł, więc idziemy w godzinę wcześniej odebrać Jasmine a, i będziemy szli na jedzonko. Mąż właśnie poszedł jeszcze wyrzucić śmieci, a my idziemy jeść. Dzień dobry.
Happy New Year. 오!
<laughs> Ups.
Happy New Year. 돈 열일곱 명밖에 안 되네.
응?
미드는 마흔세 명.
응.
왜?
가요.
음, 신발 신어.
Jasmine, co dzisiaj robiłaś w przedszkolu?
응? 장난감?
Aha.
장난감 손으로 놀았어.
장난감 손으로 놀았어?
응.
A co jadłaś dzisiaj?
밥?
Aha.
밥, 김치고기 나물 먹었어. 다 먹었어.
A rano co zjadłaś?
어, 여기 와서?
Aha.
응. 요플레?
뭐?
요플레?
Jogurty?
응.
A teraz? A teraz co zjadłaś?
우리 집에 있을 때?
Aha.
음, 어, 음, 김밥?
Kimbap? 다 먹었어? wszystko zjadłaś? Tak?
아, 이거 무지개다.
O, nie założyłaś rękawiczek.
난 바다.
안녕하세요.
짝산 오리.
당신 선택해. 뭐, 뭐. 당신 선택해.
엄마 안녕.
안녕.
진우 안녕? 진우 놀이터 타요?
오리, 오리 로스, 오리 주물럭.
리나 놀이터 타요?
어떤, 뭐, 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 뭐야.
타요?
뭐 맛있어? Gino.
Igo mu?
오, 먹어봐, 맛있어.
Mm, to jest rzodkiewka z gochujang. Jest bardzo dobra. My już tutaj parę razy byliśmy z mężem i lubimy tutaj czasem przychodzić z tego względu, że po pierwsze dobre jedzenie jest, jedzonko, a po drugie jest plac zabaw, więc Jasmine może się bawić. Z przystawek mamy kimchi, takie białe, mamy catnip, czyli liść pachnotki, kongnamul, czyli kiełki, tu 이거 뭐야, 여보?
고사리.
고다리?
고사리.
고사리? Kosari to są pędy czegoś tam, będziecie mieli napisane. I kimchi zwykłe. I oczywiście czosneczek do tego. Na zdrowie.
Na zdrowie. 침, 침. 살짝 놀랄 수 있으니까 눈만 요렇게 앞에만 좀 가려주세요. 올라갑니다.
Mamy tutaj kaczuszkę.
자.
음, 맛있다.
먹어봐.
음. Jasmine.
여기 안 돼.
많이 먹어.
이빨 있다고 뜯어먹어. 먹은 거야, 큰 거야?
아니,
괜찮아? 네. 아, 고추
매워?
처음에
아니, 그냥.
개미도 이- 애기도 일어나야 돼.